Cześć wszystkim, witajcie w projekcie Słowo. Słowo na dziś pochodzi z Ewangelii według świętego Marka i opowiada o tym, jak uczniowie Jana i faryzeusze zapytali Jezusa, dlaczego oni wszyscy poszczą, a uczniowie Jezusa nie. I wtedy Jezus odpowiedział im, że czy goście weselni mogą pościć, dopóki Pan młody jest z nimi? Nie mogą pościć, jak długo Pana młodego mają u siebie. Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy w ów dzień będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania. W przeciwnym razie nowa łata obrywa jeszcze część ze starego ubrania i robi się gorsze przedarcie. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie wino rozerwie bukłaki. I wino przepadnie i bukłaki. Lecz młode wino należy lać do nowych bukłaków. I do mnie najbardziej trafiają te słowa Jezusa, że uczniowie nie mogą pościć, jak długo Pana młodego mają u siebie. Bo ja zrozumiałam ten post jako czas w pewnym sensie smutku. I tutaj Jezus mówi w takim razie do mnie, że nie mam powodu pościć, czyli być smutną, jak długo Pan jest ze mną, jak długo Jezus jest ze mną. I wtedy nasuwa się taka myśl, że tak naprawdę Jezus zawsze jest ze mną, w każdym momencie, niezależnie od wszystkiego. Więc to w pewnym sensie znaczy, że nigdy nie mogę być smutna. Ale też nie do końca. Nie chodzi o to, że nie mogę być smutna, tylko że nie muszę. Tak rozumiem, że Jezus mówi do mnie, że nie muszę być smutna, nie muszę odczuwać tak bardzo złych emocji, ponieważ On zawsze jest ze mną. I to nie znaczy teraz, że każdy smutek czy każda negatywna emocja jest zła i mamy się jej pozbyć natychmiast, bo to niedopuszczalne, bo też wiemy, że wszystkie emocje są ważne i wszystkie emocje są potrzebne i są niezależne od nas. Tylko właśnie widzę przez to, że Jezus chce do mnie powiedzieć, że dopóki On jest ze mną, to ja mogę być szczęśliwa. A patrząc na to, że Jezus zawsze jest ze mną, to powinnam być gdzieś w sobie szczęśliwa. To nie znaczy, że muszę zawsze być uśmiechnięta, nie znaczy, że zawsze musimy mieć dobry nastrój i zawsze być radośni. Myślę, że Jezus właśnie chce nam powiedzieć, że niezależnie od tego, jak się czujemy w danej chwili, to żebyśmy widzieli takie światełko w tunelu, że niezależnie od tego, co się dzieje dookoła, jednak gdzieś w nas, w środku, w sercu, tam, gdzie mieszka Jezus, powinna być ta radość, bo właśnie tam On jest i nigdy nas nie opuszcza. I też to słowo daje mi tak dużo do myślenia, bo Jezus tak bardzo dobitnie chce nam powiedzieć, że On nas nie opuszcza nigdy. Później mówi o tym, że nadejdzie taki dzień, kiedy będziemy musieli zacząć pościć, ale nie skupia się na tym, co będzie kiedyś, tylko więcej mówi na temat tego, co jest teraz. Więc ja Was zostawiam z tą myślą i zastanówmy się wszyscy razem nad tym, jakie mamy emocje i jakie przeżywamy i czy w takich trudnych chwilach pamiętamy o tym, że kiedyś to się skończy i jednak kiedyś dla nas wyjdzie słońce, bo jednak Jezus jest cały czas z nami i nigdy nie nadejdzie tak naprawdę taki dzień, kiedy Pana z nami nie będzie. Życzę Wam dobrego tygodnia w szkole i na lekcjach online i zapraszam Was na jutrzejszy projekt Słowo.